Witam na konferencji pomeczowej Wisła Puławy Wólczanka, Wólka Pełkińska 0-1. Kilka słów po samym spotkaniu prosiłbym trenera gości.
Dzień dobry. Ciężki teren. Bardzo cieszą nas 3 punkty, które stąd wywozimy dzisiaj. Mój zespół był przygotowany na to, że będzie tutaj bardzo trudno i będzie walka przez całe spotkanie, ale jakoś przeciwstawiliśmy się tutaj gospodarzom i udało nam się zdobyć jedną bramkę, która dała nam 3 punkty. Mamy trudny terminarz, bo końcówkę gramy z samym czubem i te punkty nam są bardzo potrzebne do tego, żeby realizować swoje cele w tej lidze. Dziękuję.
Witam Państwa serdecznie. No cóż tu powiedzieć, no jak nie idzie, to tak naprawdę staniesz na głowie i niestety cel po raz kolejny nie został zrealizowany. Jeszcze tracimy bramkę tak naprawdę w sytuacji kuriozalnej, bo piłka w momencie gdzieś tam zachowania się odpowiednio mojej drużyny wykopaliśmy piłkę na aut i się nagle okazuje, że gospodarz ma z tego sytuację. Nie byliśmy do tego na to przygotowani, źle ustawieni, no bo tak naprawdę no, powinniśmy tą piłkę dostać. No niestety nie stało się inaczej. Też mam żal do chłopaków, że mimo wszystko trzeba było zachować czujność. Jedna sytuacja gości spowodowała to, że no niestety znów przegrywamy. Zaangażowania na pewno i determinacji na mnie można odmówić, no ale brakuje niewiele, ale niestety dużo i mówię, no jak nie idzie całą rundę, to tak jest. No i dzisiaj to było apogeum tego wszystkiego, to co się działo na boisku. No, o sędziach nie ma co mówić, bo to nie o to chodzi, żeby się tłumaczyć z tej porażki. No, przegraliśmy, myślę, że po niezłym meczu, ale tak naprawdę w naszym przypadku to jakość gry jest najmniej ważna, tylko nam zależy na punktach i tych punktów nie mamy i znów nam gdzieś tam przez palce uciekają. No i tak to wygląda. Dziękuję.
Bo chciałbym, żebyście panowie ocenili pracę sędziów, bo jedną akcją jest wypaczany wynik spotkania i zarówno trenera Wołowca, jak i trenera Popławskiego chciałbym prosić o ocenę. Zresztą ja rozumiem, że trener gości ma troszeczkę inną perspektywę, no ale chciałbym, żebyście się wreszcie wypowiedzieli, bo to jest jakaś taka sytuacja, że wszyscy trenerzy nie będziemy oceniali i tak dalej, i tak dalej. Może trzeba wreszcie zacząć oceniać, bo żenujący jest poziom sędziowania W trzeciej lidze. Mogę prosić trenera Wołowca? Na okrzyki, wie pan, i tak dalej, i tak dalej. To bardzo...
Powiem tak, no, jest mi niezręcznie, to prawda, bo no, trudno mi oceniać, naprawdę muszę zobaczyć na wideo tą całą sytuację. Nawet nie wiem, w którym momencie, bo to tam chyba popełnił sędzia błąd, że dał rzut sędziowski, tak?
Pośredniego.
Tak mi się wydaje, że to o to chodziło.
Oczywiście, że tak.
Natomiast powiem tak, no kurczę, no jest średni poziom sędziowania. No nie ukrywam, że też nas już w tym sezonie kilkukrotnie no, zabrano nam tak naprawdę punkty też przez to. No, trudno mi się tutaj wypowiadać, bo nie taka moja rola. No, ja mówię, ja mam bardzo młody zespół. Mamy 7, 6, czasami 8 młodzieżowców w pierwszym składzie. Zbieramy te punkty, walczymy jak najlepiej się da i tak naprawdę no, nie chcę mieć pretensji do sędziów. Unikam tego i unikam tego, żeby to na szatnię. Natomiast bardzo rozumiem rozgoryczenie trenera i całej drużyny Wisły Puławy, dlatego że no, też byłem w takiej sytuacji i jest to naprawdę niefajne, ale no, co zrobić? No, trzeba tydzień poczekać na następny mecz, spróbować tych punktów poszukać gdzie indziej, no bo no mówię, no taki sport, no jakby nie było tych błędów, to byłby bardzo przewidywalny, no niestety tak jest, a nie inaczej.
Dziękuję bardzo. Jeszcze trenera. To może sekundeczkę, dobrze?
Znaczy generalnie powiem tak, no. Generalnie powiem tak, no sędzia popełnił błąd na pewno, no, nie oszukujmy się, no, piłka wyszła na aut, powinien tutaj drużyna Wólczanki wznowić od autu, oddać tam piłkę, no ale z drugiej strony też ten błąd można było naprawić, bo tak naprawdę wystarczyło ją kopnąć gdzieś tam do nas, tak? I tutaj oczywiście sędziowie popełniali błędy i sytuacje na ławce gdzieś tam z tym głównym sędzią gdzieś, to tak naprawdę <laughs> na dłuższą opowieść nie chcę mówić, bo mówię, to nie jest miejsce i pora, żeby o takich rzeczach mówić, ale mówię, no to co się dzisiaj wydarzyło tam na ławce, gdzieś tam wewnątrz tego pojedynku, to zakrawa naprawdę o kpinę. A sędziowanie no jest słabe, no wiadomo, że trener mógłby inaczej do tego podejść, bo tam gdzieś te punkty zdobywa, no my w tym meczu no, musieliśmy zdobyć te 3 punkty, tak. No i w tym jest taka różnica, że gdzieś tam trener mógłby tą gorycz jakoś przełknąć, no my niestety nie możemy, bo mieliśmy nóż na gardle i tak naprawdę no, ta sytuacja już naprawdę podcięła nam skrzydła. Mieliśmy plan na ten mecz, ale Ale no niestety gdzieś tam runął w gruzach, tak? I tak to wygląda po dobrym meczu, naprawdę dobrym meczu moim zdaniem. Może to się nie przekładało jakieś mega sytuacje, no ale tak naprawdę no, ciężko naszym polskim drużynom grać w ataku pozycyjnym i tak naprawdę no, jeden błąd, jeden strzał na bramkę drużyny gości spowodował to, że nie, przynajmniej nie remisujemy, tak? A później wpuszczając tych zawodników, którzy gdzieś tam dają jakość z przodu, nie czuli się do końca na siłach, żeby zagrać, ale mogłoby się to potoczyć inaczej, tak? Także no, w naszym przypadku no to błąd w innym miejscu jakbyśmy byli, to ten błąd jeszcze moglibyśmy przetrawić, no ale niestety jesteśmy w takim momencie, jakim jesteśmy i bardziej ten błąd się uwypuklił, tak? Także mówię, no reasumując, no jak nie idzie, to nie idzie, no. Mogłem to powiedzieć dosadniej, ale to nie na konferencji, powiem to chłopakom w szatni, także tak to wygląda na chwilę obecną.
Dzięki.
Dzięki. Dzięki.